Każdy jedną długość, troszeczkę futbolu, ci co nie grają pokręcą, idziemy potem do rzutów. Dzisiaj trochę normalnego grania, to co wczoraj robiliśmy już tam dowiemy. Benio, coś jeszcze? I Dzidzio, Grzesiu, no Grzesiu, dobrze, dobra.
Jak wygląda sytuacja zdrowotna w zespole? Okres wielkich kontuzji już mamy za sobą, no ale po tylu meczach niektórzy rozegrali już ponad 50, to chyba czuć w kościach ten sezon. Nie?
No, tak jak powiedziałeś, to są drobne urazy, przeciążenia, z którymi sobie radzimy na bieżąco. Myślę, że one nam nie przeszkodzą w dalszych meczach, ale na pewno każdy z zawodników czuje już ciężar tego sezonu w swoich kościach. Robimy wszystko, żeby tą regenerację jak najbardziej przyspieszyć, żeby byli w jak najlepszej formie w tej decydującej fazie Ligi Mistrzów. Myślę, że większych takich urazów, większych kontuzji już zażegnaliśmy, już zaleczyliśmy. Teraz, tak jak powiedziałem, wszystko jest to przeciążenie i drobne urazy.
Którzy zawodnicy mają jakieś problemy? Widzimy, że bramkarze ćwiczą osobno, Wenio Lozert i Sławek Szymon.
To bardziej wynika to ze specyfiki ich pozycji, na której grają. Są to treningi indywidualne, każdy z bramkarzy prowadzi swój trening indywidualny, żeby jeszcze swoje umiejętności podwyższyć.
Grzesiek Tkaczyk tradycyjnie na rowerku.
No, wbrew pozorom to Grzesiek się czuje bardzo dobrze. Sam mówi, że już dawno się tak dobrze nie czuł, więc żeby nie zapeszać, żeby tego nie zepsuć, też prowadzi indywidualny tok.